A przede mną przejazd kolejowy w ciągu ulicy Dąbrowskiego w miejscowości Rusiec. Przejazd z zaporami. Natomiast przypominam o obowiązku zachowania szczególnej ostrożności, czyli zmniejszam sobie prędkość, upewniam się, że nic nie nadjeżdża. Spokojnie przejeżdżam przez przejazd i znowu za przejazdem sobie rozpędzam auto do dopuszczalnej prędkości na tym odcinku drogi, czyli w tym wypadku do 50.